Tutaj znowu pomieszczenie. Im wyżej, tym nas mniej.
вэ дэ вэ, с неба привет, ультрамариновый на берет, тельник с волной и море погон, с неба навеки десант обручен.
Dzisiaj jesteśmy na miejscówce zwanej Pstrąże, inaczej Strachów, do której za chwilę zmierzamy. Mamy do niej jakieś pięćset metrów, a więc zapraszamy do oglądania. Most, na którym właśnie się znajdujemy, został wybudowany po czterdziestym piątym roku przez Rosjan i doprowadzał linię kolejową do samego Pstrąża, aby zaopatrywać miejscową ludność i wojsko w swego rodzaju racje żywnościowe, paliwo, środki medyczne i tak dalej. Tutaj właśnie za tymi drzewami płynie rzeka Bóbr. No i tutaj jeszcze raz ujęcie na most. Widać na nim bardzo dużo napisów po rosyjsku. Między innymi jest na nich upamię- upamiętnione, upamiętnione są daty, kiedy oni właśnie się tutaj podpisywali.
Zmierzamy do trzeciego bloku, w którym niestety dwie klatki są wysadzone, ale chyba środkowa zachowała się w dobrym stanie. O, tutaj na ścianie widać malunki dzieciaków przedstawiające... Oj, nie wiem, czy to Dziad Mroz, czy co? Ale prawdopodobnie było tutaj jakaś sekcja przedszkolna albo jakaś świetlica. Tutaj w każdym bądź razie jest kotłownia. A tutaj było coś związane z dzieciakami. Tutaj widać scenkę Jakichś bitew rosyjskich prawdopodobnie. Tutaj. Także idziemy dalej. Tam o. Wysadzona. Wysadzona.
Nie wyjdziemy dalej, chodzimy.
Nie, nie wyjdziemy. Wysadzona klatka jest.
Patrz.
Wszystko jest wysadzone.
Jak nie moja pomysł. Ja bym wszedł.
Gleba. Bo to nie wiadomo, w którą stronę strzelamy.
Słychać strzały.
pięć sekund mamy. Po pięciu sekundach będzie cisza. Jeżeli będzie cisza, to idziemy.
Make no mistake, make no mistake, make no mistake, I bring you fire. I said ten, I said ten, I said ten, the church of blues. I got the chills, I got the chills, I got the chills, I am inspired. I feel the truth, I feel the truth, I feel the truth here in my bones, bones, bones. We're gonna tear the place up, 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 up. We're gonna tear the place up, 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 up. Gonna feel it in your face, up, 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 up. We're gonna tear the place up, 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 up.
Wchodzimy właśnie do prawdopodobnego budynku szkoły albo stołówki. Łazienki. Instalacje jeszcze po umywalkach. Tutaj pewnie... Tak, tu były toalety.
Właśnie nasz trip dobiegł końca. Ale nie martwcie się, już w następnym tygodniu dostaniecie kolejną porcję filmów. Byliśmy na miejscówce. Miejscówka naprawdę fajna, miejscówka godna polecenia i co najważniejsze, powtórzyłem to drugi raz, wiem, bo mam do tego tendencję. Jest miejscówką naprawdę ciekawą, wartą zobaczenia i wartą przeżycia tego, co tam się działo. Można zobaczyć szkoły, budynki mieszkalne, wszystkie mieszkania praktycznie jakie były w Pstrążu zachowały się w stanie zadowalającym. Nie wspominając o bajzlu, jaki tam panuje, czyli wszelkiego rodzaju gruz, śmieci, ale naprawdę można bardzo ciekawe rzeczy znaleźć. My znaleźliśmy dwie łuski, jedną od karabinu półautomatycznego, drugą od yy, broni krótkiej, także miejscówkę oceniam na dziesięć, tak jak reszta ekipy. Kolejną rzeczą będzie to, że mieliśmy pewną przygodę z wojskiem. No, daliśmy sobie radę, spieprzyliśmy, więc było ok.
вэ дэ вэ, сколько побед! Из парашютов белый букет. Радугой мирной парят купола. Слава десанту, честь и хвала!